To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs> Chodźcie zobaczyć nasze patyki.
Chodźcie!
Zaginiony patyk.
Chodzimy.
W drodze z przedszkola do domu znaleźliśmy kilka patyków.
Spójrz na mój śmieszny patyk, mamusiu.
Cześć, jestem Patyczek.
Cześć, patyczku.
Mój ulubiony patyk to taki śmieszny, rozgałęziony. Patyczek to najlepszy patyk.
Cześć, miło cię poznać. Ta, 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 tańczymy.
Naprawdę potrafisz wyszukiwać fajne patyki.
Wiem. Zobacz, ten ma nawet buźkę.
Tak, mam buźkę.
Śmieszny jest.
Rzeczywiście jest śmieszny. Macie wspaniałą kolekcję patyków, ale czy możecie je położyć tutaj, na gazetach?
Dobrze, mamusiu.
Dobrze, mamusiu.
No dobrze. Dziękuję. Teraz twoje.
Patyczek musi się teraz położyć.
<laughs> No dobra, kto chce pić?
Ja!
O!
Babcia!
I Mosia! Już są!
Dzień dobry. Proszę, cześć, Mosiu.
Dzień dobry, kochani! Ale miałyśmy spacer.
Babcia!
Musimy sobie usiąść, co, Mosiu?
Cześć, Mosiu!
O, ups, grzeczny piesek. Ojej!
Stanęłaś na naszych patykach.
Patykach?
Oj, babciu!
Co?
To nasza fantastyczna kolekcja patyków.
Tak, zebraliśmy je w drodze z przedszkola do domu.
O! Naprawdę? A to co?
To mój ulubiony.
Cześć, babciu.
Nazywa się Patyczek.
<laughs> O!
Ma buzię, głowę, ramiona, naprawdę wszystko.
O, to fantastycznie, witaj!
Cześć, miło cię poznać.
Mogę mu się przyjrzeć? O, cudowny jest! Wiesz co, Tosiu? Odłóż go tam do innych patyczków. Na pewno będzie zadowolony, bo teraz pora na nasz powitalny uścisk.
Uścisk!
Uścisk! <laughs> O, a co robi Mosia?
<laughs> Spodobały jej się patyczki.
Po tym długim spacerze babcia z Mosią pewnie chciałyby się czegoś napić. Chodźcie do kuchni.
O tak, poproszę, cudownie.
Mogę otworzyć sok jabłkowy?
Chodź, Mosiu! Patyczek! Mosia zabrała patyczka!
Och, Mosiu, wiesz przecież, że patyki nie są dla ciebie.
Patyczku!
Mosiu!
Mosieńko, woda!
Mosiu! Mosiu!
Mosia ukryła gdzieś na górze patyczka. Nie mogę go znaleźć.
Och, ta Mosia. Przepraszam, Tosiu. Na pewno się znajdzie, nie martw się.
Pójdę pomóc Tosi szukać. Jesteśmy w tym dobrzy.
Dziękuję, Tymku. Powiedz Tosi, żeby się nie martwiła. Patyczek się znajdzie.
Dobrze.
O.
Mosiu, proszę, pokaż nam, gdzie ukryłaś patyczka.
Pozwolę ci się pobawić z księżycowym króliczkiem.
No dalej, Mosiu.
Jest bardzo zmęczona.
To był naprawdę długi spacer. Tosiu, szukałaś może patyczka pod łóżkiem rodziców?
Nie.
Pójdę go tam poszukać. Ja szukałem pod łóżkiem mamusi i tatusia.
A ja szukałam w łazience.
Ale patyczka nigdzie nie było.
Mosiu, gdzie położyłaś patyczka?
Tosiu, próbowałaś może szukać pod Mosią? Może położyła się na patyczku.
O tym nie pomyślałam.
Spróbuję ją tylko lekko podnieść.
Znaleźliście już patyczka?
Jeszcze nie, babciu! No dalej, Mosiu. Prosimy, podnieś się, wstań.
Już wiem!
Udało ci się! O nie, nie ma patyczka. Poddaję się.
Ja będę szukał.
Udało się? Mosia pokazała wam, gdzie schowała patyczka?
Jeszcze nie, babciu.
Niedobry piesek. Tosiu, zejdź tutaj do mnie i zobacz, co znalazłam ci w zamian. A jeśli Mosia nie przyniesie zaraz z powrotem patyczka, sama go poszukam. Oto i ona. Chodź, kochana.
Co powiesz na ten patyk, słoneczko?
Ale ten nie ma buzi jak patyczek.
O. A może ten?
Nie, dziękuję, ale ja wolę patyczka.
O, chodź, usiądź tu. Wiesz, co ja robię, kiedy gubię rzeczy?
Nie, babciu.
Szukam sobie innego zajęcia. I wtedy, kiedy tylko przestaję myśleć o tym, co zgubiłam, znajduję to.
Czy to działa?
Zawsze. Zaczekaj, a zobaczysz. Chodź, napijesz się soczku.
Właśnie wtedy coś zauważyłam. Wystawało ze skrzynki na listy. List! Tymek, list!
Czy to do nas? Czy to list do nas?
Nie wiem. Zobaczmy. Przeczytasz, do kogo jest adresowany, Tosiu?
Tu jest napisane Tosia i Tymek!
Tosia i Tymek!
Aha, chodźcie, otworzymy go w kuchni.
Mamusiu, dostaliśmy list. Otworzymy go razem, Tymek?
Czy to zaproszenie? Na przyjęcie?
Zobaczmy. Tosia i Tymek są zaproszeni na przyjęcie rycerzy i księżniczek do Wioli.
Wspaniale!
To już w piątek.
O, dzięki!
Idziemy na przyjęcie! Idziemy na przyjęcie!
Idziemy na przyjęcie!
<laughs>
Hej, Mosiu, co ty tam masz?
Patyczek!
Grzeczna Mosia!
Patyczku, gdzie byłeś? Dzięki, Mosiu.
O, taki jest Tosiu, podziękuj ładnie Mosi.
Miałaś rację, babciu. Jak zapomniałam o patyczku, to wtedy się znalazł.
Widzisz? Na mnie i na mojego nieco głupiutkiego pieska już pora. Przed nami długi spacer do domu.
Dobrze.
No dobrze, chodź, Mosiu.
Wtedy mamusia powiedziała, za kogo się przebierzecie na przyjęcie u Wioli?
Za kogo się przebierzecie na przyjęcie u Wioli?
Za kogo się przebierzecie na przyjęcie u Wioli, kochani?
Ja będę rycerzem!
O!
<laughs> Ja też.
A patyczek będzie moim mieczem.
O, dobrze, że go odzyskałaś.
I to
I to powiedziała
Idziemy, Mosiu, już, już, już.
powiedziała babcia,
babcia,
Chodź, chodź, chodź.
byłoby na tyle.
byłoby na tyle.
Chodź.
Pa, Mosiu, pa, babciu.
Pa, pa, babciu.
Dorwę cię.
Cześć!
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy! Dzisiaj zgubił się ulubiony patyk Tosi, patyczek. Pamiętacie, kto z nim uciekł?
Czy to była babcia? Czy może Mosia?
Prawidłowa odpowiedź to Mosia. Pamiętaliście?
Zobaczcie! Uścisk!
Uścisk! <laughs> O, a co robi Mosia?
<laughs> Spodobały jej się patyczki.
Po tym długim spacerze babcia z Mosią pewnie chciałyby się czegoś napić. Chodźcie do kuchni.
O tak, poproszę, cudownie.
Mogę otworzyć sok jabłkowy?
Chodź, Mosiu! Patyczek! Mosia zabrała patyczka! Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia! Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.
THX.